Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. SPEJSON, mięśnie, WOJTAS, prawo jazdy and POLONEZ, WALO, mózg. HWDP, konfidentom i środkowy palec policji. Elo, elo, nawijał gratis LPG, to było moje Hot 16 Challenge. Może nie było 16 wersów, nie wiem, nie liczę. Ile było?
Niecałe 3.
To mój ziomuś, bilet MPK, pozdro morda. Co? Jakie trzy parówo niemyta, naucz się liczyć, co najmniej 12. Zwalniam cię, takich przydupasów jak ty to mam na pęczki.
A to spierdalaj, mam cię w dupie, idę na chatę. Ciekawe, kto ci będzie bity robił.
O kurwa.
Szymek, mordo, no nie wygłupiaj się, no, na żartach się nie znasz.
Dobrze nawija ziomek.
No, niezły jest. Ciekawe, co oznacza ta jego ksywa. Gratis LPG. Jak to co? Gratis, że zero komerchy, a LPG? To pewnie jakiś skrót. O wiem, jebać policję gównem. Walutam jest L, a nie J.
Lebać policję?
Chuj w to, co to za skrót, ważne, że jest w porządku. Ciekawe, czy gra jakieś koncerty.
Pewnie, że gra. Na przykład dzisiaj u nas.
Ta. Ta? O kurwa,
No to co, nic nie mówisz?
No mówię właśnie. O, tu piszę.
Gratis LPG. Koncert Warszawa, bilety 20 zeta. A faktycznie gratis. Wyprzedane. No to se poszliśmy. No to patera. I?
Chuj, ja pierdolę, skąd masz?
Na Allegro wyhaczyłem. Licytowałem jak diabeł. Zacząłem ostrożnie, 50 groszy, ale jakiś lamos mnie przebił i złotówkę przywalił za sztukę. Myślę, ostry zawodnik, 3 sztuki plus przesyłka 4 zeta, razem 9 blach. Sporo, ale mówię chuj, raz się żyje. F5, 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 F5 i 2 sekundy przed końcem aukcji. Jeb, 2 PLN-y za sztukę, kupione. <laughs> Zajebiście. Trzeba było jeszcze frajerowi, co sprzedawał negatywa, wystawić, że na gratisa nie chciał iść. A myślisz, że co zrobiłem? Jeszcze taki komentarz dojebałem, że aż mi konto zablokowali.
Dobra, szkoda czasu. Najpierw po browary do sklepu, a później na gratisa LPG. Jak to skserowane? Czyli, że co, nie wejdziemy? O nie, chcę rozmawiać z kierownikiem klubu! Albo jeszcze lepiej z gratisem!
<laughs> A może z papieżem? Wypierdalać po popsy zadzwonię, że na podrabiane bilety chcecie wejść.
Walu, chodźmy z psiarskimi, lepiej nie...
No chodźmy! Nie chciał groźbą? Będzie prośbą. No kolo, zlituj się, taki koncert tylko raz w życiu się trafia, no. Może się jakoś dogadamy, he?
No i łażę z nią po tym parku, nudy w opór, w dodatku srać mi się chce, ale zaciąga mnie wreszcie w boczną alejkę i klęka przede mną. No myślę sobie, zajebiście, wyciągam fujarę, a ta pyta, czy się z nią ożenię.
Co?
No oświadczył mi się ten pasztet, czaisz?
A, i co?
No nic, spierdoliłem. W życiu tak szybko nie biegłem. Jeszcze mnie straż miejska złapała, bo z tego wszystkiego zapomniałem dresów podciągnąć i z pindolem na wierzchu leciałem.
Obudził się.
Ach, długo mnie nie było?
Godzinkę.
A koncert?
Właśnie się skończył. Co za kutas. Do klubu nie wpuścił, ale kasę wziął.
Dałeś dupy, Wojtas, to przez ciebie nie weszliśmy.
Nie przeze mnie, tylko przez tego cwela, co mi podrobione bilety sprzedał.
No jak, kurwa, bilety co kosztują 20 zeta po dwujaku kupiłeś?
Nawet SPEJSON by się zorientował, że coś z nimi nie tak.
Ale co nie tak?
Dobra, jest takie przysłowie, jak cię ktoś wypierdala drzwiami, to się ładujesz oknem. Czy jakoś tak. Za mną! Chcesz się władować od zaplecza? To chyba trochę po pedalsku, nie? Zamknięte. Walu, odpuść, jakby to było takie proste, to każdy by tak wchodził. Musi być jakiś sposób.
O, nareszcie. O, uje. Ale ktoś głośno sra?
Bingo! Wchodzimy. Co jest? Gdzie się ładujesz, frajerze? Nie widzisz, że zajęte?
O kurwa, gratis, Wojtas, dawaj telefon, rób zdjęcie!
Wypadł kutasy, bo na psiarnię zadzwonię. Ochrona!
No ziomuś, to tylko jedno zdjęcie, no!
Ochrona! Walu, nie ruszaj się tak, bo będzie rozmazane!
Czekaj, przytrzymam go!
O ty kurwa wreszcie!
Co jest? To znowu wy? Mówię wypierdalać?
Ała, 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 HWDP ochronie!
O Jezu!
Ała!
I cieszcie się, że w czasie ciosu nie wysunąłem środkowego palca, bo byście już nie żyli.
O Jezu. Zrobiłeś? No jak nie, jak tak, pana to. Zajebiste.